Chciałabym jak gdyby powiedzieć tak, że myśmy od wielu lat postulowali, żeby zasady dorabiania do świadczeń były takie same, a w Polsce przez lata jednak ci, co pobierali rentę socjalną, mogli dorabiać tylko do 70%, a nawet do niższej kwoty jeszcze wcześniej. A myśmy postulowali, jeżeli ktoś pobiera rentę z tytułu niezdolności do pracy, to może dorabiać do 70% i ograniczymy mu świadczenia, zawiesimy powyżej 130%. Dlaczego tak nie możemy zrobić z rentą socjalną? I absolutnie to jest nasz postulat, który wysuwaliśmy przez wiele lat i drugi rok w tej chwili stosujemy, że renta socjalna jest zawieszana według zasad powszechnych, a więc ograniczenie świadczenia do 70%, a zawieszenie dopiero powyżej 130%. Jeśli chodzi o waloryzację w 2023 roku, to właściwie jesteśmy już na etapie przygotowanych przelewów do pierwszych świadczeniobiorców, a więc ci, którzy mają w pierwszych dniach marca terminy do wypłaty świadczeń, to dwa te terminy są już po prostu gotowe do przekazania na konto czy do doręczycieli, w zależności od tego, jaka jest forma, najwięcej oczywiście na konto, czyli w bardzo krótkim czasie przygotowaliśmy systemy informatyczne, organizacyjne, no i też oczywiście musimy powiedzieć, że tegoroczna waloryzacja jest bardzo hojna, to jest 14,8, nie mniej niż 250 zł. I też powiedzmy, że te koszty tej waloryzacji to jest prawie 44 miliardy. To są bardzo duże pieniądze, które obciążają Fundusz Ubezpieczeń Społecznych, Fundusz Emerytalny i one zaciągają zobowiązania na trwałe, ponieważ wzrosną zwaloryzowane świadczenia i o tych podniesionych będziemy znowu waloryzować za rok i znowu będziemy zaciągać zobowiązania funduszu emerytalnym. A przypomnijmy, że zobowiązania emerytalne w tej chwili, jeżeli chodzi o Fundusz Ubezpieczeń Społecznych, to jest 3,4 biliona złotych. Tyle jest zapisanych uprawnień, które przenoszą się na wymiar pieniężny, jeżeli chodzi o system emerytalny, a więc musimy o tym mówić i odróżniać, że w przypadku wypłaty świadczenia 13 czy 14 to są świadczenia specjalne, nieskładkowe, budżetowe, takie nazywamy też według prawa i one są finansowane z podatków, a więc one nam jak gdyby nie wchodzą w te koszty systemu ubezpieczeń społecznych, co jest bardzo ważne.